Cześć wszystkim, z Wami Wika, spotykamy się w nowym odcinku zdrapkowym i dzisiaj u nas zdrapki o wartości 65 zł, w tym 3 zdrapki czasochłonne. I już przedstawiam. Zdrapka za 20, szybki milion, numer zdrapki 5. Zdrapka bajeczna kasa, numer 7. Ekstra linie, których nie było w żadnym punkcie, a tutaj nagle się pojawiły. Za 10 podrapana do połowy, wygranych jeszcze tutaj nie ma. Paradiso, dawno nie było tej zdrapki, więc drapiemy. Owocowa eksplozja, podrapana, nic nie ułożone. I love neon cash za piątkę i za piątkę pieniędzy jak lodu. Trzymajcie kciuki, zaczynamy drapać i zacznę od pierwszej zdrapki czasochłonnej i to jest owocowa eksplozja. Połowa już wydrapana, linii ułożonych nie ma, żeby coś trafić tutaj prosto i natychmiast, to trzeba truskawkę. Zobaczymy, jak nam pójdzie. I tak, drapiemy kiwi. Kiwi. Raz, dwa i wydrapane. Za dużo kiwi nie mieliśmy. Następnie borówka. Borówka raz, borówka dwa. Dalej. Pomarańcza. Pomarańcza, pomarańcza. Czy gdzieś jeszcze są? Nie widzę. Następnie karambol. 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 Dobra, chyba wydrapane. Trzeci od końca to jest cytryna. Cytrynka, cytrynka. Tutaj również cytrynka. Dobrze, przedostatni mamy brzoskwinkę. Brzoskwinka. Dobra, no i żeby coś wygrać, jednak czego potrzebujemy? Truskawka albo kokos, albo arbuz. A niestety mamy melon. No i niestety nic nam się nie utworzyło. Sprawdzamy litery kontrolne. Niestety różne, czyli owocowa eksplozja o numerku 17 się nie spisała. No to bierzemy następną i to jest pieniędzy jak lodu. Numer 15, szukamy diamencik albo nasze liczby. A nasze liczby wygrywające to 18, 38, 34 i 16. Numer zdrapki 15. A mamy tak 39, 40, 21, 25, 28, 45, 24, powiedzmy nawet nie trolują. 43, 35 obok i diament mamy wygraną. I mamy piąteczkę. Super. Super, super. No to następna będzie I love neon cash. Szukamy tutaj liczby albo taki pliczek.
Numer zdrapki pierwszy. No i co nam ta zdrapka przyniesie? 14, 24, 6 i 2. Dobra. 22 nie mamy. 32 również. Jedynka obok. Mamy 14, no to kolejna wygrana u nas wystąpiła. Dalej 30, 30 nie mamy. Ósemki brak. 27 również. 23 obok. 18 nie mamy i ostatnia liczba to jest 7, a mamy 14. 14 nam przenosi również zwrot. No to dyszkę już 65 mamy. To drapiemy następną zdrapkę czasochłonną i to będzie ekstra linia. Ruszamy. Lody oraz serce. Serce, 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 serce. Na dole też mamy serce. Serce po raz kolejny. Lodów nie widzę, a jak są, to znajdziemy. Rolki. Rolki, rolki. Mamy tutaj rolki. Raz, dwa, trzy. Za rolkami szukamy monetę. Mamy tutaj monetę. Raz, dwa i na dole też moneta. Za monetką szukamy kości. Kości, kości, kości. Mamy kości. Tutaj również. I tyle. Następnie leżak. Leżak na pewno mamy. Mamy raz, dwa, trzy. Następnie motyl. Motyl. Po raz kolejny. Czy mamy tutaj na dole? Mamy. Oki. Popcorn. Czy mamy popcorn? Nie mamy. Za popcornem szukamy koronę. Korona jest. Korona tutaj po raz kolejny. Jeszcze raz korona. Na dole. Dobra, tutaj z tych, co nic nie wydrapane, mamy tutaj słońce, krab i wiatrak. Słońce, krab i wiatrak. Gdyby trafiliśmy wiatrak, to już by było coś ułożone. Księżyc. Czy mamy księżyc? Mamy. Trzeci od końca słońce. Słońce. Tylko raz. Przedostatni krab. Krab chyba też nam linii nie układał. No to ostatni czapka. Mamy czapkę na dole, ale chyba nic nie układa nam. Sprawdzamy litery kontrolne. PDF. Niestety drugi numer ekstra linii się nie spisał. No to mamy dwie zdrapki wygrane, dwie przegrane.
I drapiemy zdrapkę następną za 10 zł i to jest bajeczna kasa, numer zdrapki 7. Szukamy liczby, worek albo skrzynię, która mnoży przypisaną kwotę razy 2. Tutaj widzę dwa zestawy liczb po kolei 12, 13, 23, 24 i do tego dziewiąteczka. Drapiemy. 19. Mamy worek, to super. Wygrane jest. Super, super. 26 nie mamy. Siódemki brak. 22 obok. Trójka za nisko. 35. 31. 39. 15. 5. 21. 6. 11. 37. 17, 14, 25, 40 i 38. A worek nam przynosi 20 zł. No i już połowa prawie inwestycji w odcinek jest. Jeszcze zostało dwie zdrapki. Trzymajcie kciuki. Tutaj nic ułożonego jeszcze nie mamy. Zaczynamy. Numer zdrapki tej Paradiso 18. I tak, fala. Mamy tutaj falę. Tutaj również. Trzeci raz i czwarty. Dalej szukamy kostkę. Kostkę mamy. Na dole też mamy kostkę. Za kostką napój. Napój, napój. Mamy tutaj napój. Czy gdzieś jeszcze mamy? Chyba nie mamy. Za napojem szukamy kostium. Gdzie mamy kostium? Mamy na dole kostium. Aha, i jeszcze tutaj napój. Kostium i napój. Dobrze. Krab. Krab jest tutaj. I tutaj. Przedostatni obrazek to jest latarnia. Latarnia, latarnia. No i ostatni decydujący, czy coś będzie, czy nie. Termometr. I wygląda na to, że my nic nie mamy. No i się zgadza, litery kontrolne różne. To drapiemy ostatnią, decydującą, szybki milion. Sukcesu w tej zdrapce nie mam. Numer zdrapki 5. Szukamy naszą liczbę, albo gwiazdę, albo worek. Worek to od razu 70 zł.
Zobaczymy. 55. A my mamy 53, 19, 57, 27 i 29. Gra druga 44. A my mamy 33, 26, 35, 14 i 54. 47. A my mamy 31, 12, 15, 45 i 38. Gra czwarta. 46. A mamy 48, 36, 17, 32 i 16. No i gra piąta, ostatnia. 24. A mamy 18, 56, 34, 25 i 59. Szybki milion nie spisał się, jak również Paradiso, ekstra linie i owocowa eksplozja. Nasza wygrana stanowi 30 zł dzięki bajecznej kasie i dwóm zwrotom w zdrapkach po 5 zł. Dziękuję za oglądanie. Kiedyś jednak trafimy na ten milion. Nie wiem, chyba nie jest on szybki. Ściskam wszystkich mocno. Pa!